Zarejestrowanie broni wymagającej pozwolenia na broń potwierdza się w legitymacji posiadacza broni. Rejestracji broni dokonuje się na podstawie dowodu nabycia broni. Nabywając broń palną, na której posiadanie wymagane jest pozwolenie, przy użyciu środków porozumiewania się na odległość, przed wydaniem broni nabywca mający miejsce stałego pobytu na terytorium innego niż Rzeczpospolita Polska państwa członkowskiego Unii Europejskiej dostarcza zbywcy mającemu miejsce stałego pobytu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej uprzednią zgodę przewozową. Rejestracji broni palnej pozbawionej cech użytkowych dokonuje komendant wojewódzki policji właściwy ze względu na miejsce stałego pobytu osoby posiadającej broń palną pozbawioną cech użytkowych. Rejestracji broni palnej pozbawionej cech użytkowych dokonuje się na podstawie dowodu nabycia broni oraz dodatkowo po przedstawieniu potwierdzenia pozbawienia broni palnej cech użytkowych. Rejestracji broni palnej dokonuje komendant wojewódzki policji właściwy ze względu na miejsce stałego pobytu osoby posiadającej pozwolenie na broń. Rejestracji broni cięciwowej w postaci kuszy dokonuje komendant powiatowy policji właściwy ze względu na miejsce stałego pobytu osoby posiadającej pozwolenie na broń. Rejestracji broni pneumatycznej dokonuje komendant powiatowy policji właściwy ze względu na miejsce stałego pobytu osoby posiadającej broń pneumatyczną. Nabywca broni obowiązany jest ją zarejestrować w ciągu 5 dni od dnia nabycia. Zarejestrowanie broni wymagającej pozwolenia na broń potwierdza się w świadectwie broni.